Witam, w kolejnym odcinku zagramy w Rayman 3. Dzisiaj będziemy kończyć ten etap w kwaterze Mroklumów. Tutaj można być combo na buźkę właśnie w tych skarbonkach. Tą skarbonkę zostawiam, to jest szmaragd. Tylko mi się to nie udaje, będę musiała czytać grę. Bo naprawdę chcę zdobyć tą buźkę. No i masz, combo mi uciekło. Trzeba mieć to combo. Miałam, że będę musiała wczytać i będę musiała wczytać, papa. Znaczy, mi także wczytywanie, żeby za grę. Czyli zobaczymy się dopiero wtedy, jak ja zdobędę to combo, dobrze? Okej, zaraz wróciłam, udało mi się pierwszym razem to było combo 8470. Już patrzyłam. I mam uśmiechniętą buźkę, tak jest. Jak się cieszę. Dobra, tylko zobaczę, że... Dobra. Tylko to włączyłam, czekajcie chwilę. Okej, już jestem. Sprawdzam tego frapsa. Tak, Globox tam wystaje, <laughs> bez komentarzy. Oj, zawiesicie chyba na jednym tekście.
Jeżeli nadal uważacie, że Rayman mnie przewyższa, odpowiedzcie sobie na proste pytanie. Ile razy od początku gry szlag go trafił?
0?
Na pewno więcej niż mnie. Porażka bowiem jest mi wręcz organicznie wstrętną. To chyba coś znaczy.
Na pewno. A zaraz, tam są pojazdy. Tak jak używam jednego wieży Leptysa. O, wy. Nie wiem, wolę nie wiedzieć, co oni tam z nim robią. Może chcą z tego, nie wiem, oleju, czy tam tłuszczu, żeby naoliwić te pojazdy. Bez, jak z Carmen do statku międzynego na Rayman w dwójce. Ojejku, kamera! No, kamera! Uspokój się, dobra. A tutaj mamy bossa, machinę.
Znajdujemy się obecnie w komnacie przerażającej maszyny. To właśnie tutaj.
Ała, trafiło mnie.
Wezwać posiłki! Obstawić wszystkie wejścia! Rayman nie może dotrzeć do przerażającej!
No, chyba trochę to potrwa. Jeśli ta maszyna, jak bardziej będziemy ją niszczyć, to ona będzie szybciej strzelać. Czy po się coś losuje? Okej, miotacze mogą być. Najlepiej jest, by jakoś najlepiej z błyskawicami. Bo po jednym strzale padają. Widzicie, jak macie małe pole do manewru, to pole minowe.
Oj, się wpadłem do lawy. Jak się uderzę pełną pięścią w te kółko, to głos dłużej się ten wskaźnik utrzymuje. Lotnicy. A niech to szlak! Okej, sami sobie walą. Jeszcze... Aj, znowu. No nie do mnie, Rayman, tylko do maszyny. Chyba tak trzymają... To jest trzeci raz z nimi. Chyba to trzeba do 6 razy, nie wiem. Chyba tak, bo nawet połowę życia. Do 6 razy jesteśmy chyba na półmetku. Okej, błyskawice. Do widzenia. Okej, 4. Czwarty raz już. Ta maszyna już... Im bardziej ją się zranimy, to ta maszyna na szybszych obrotach pracuje. Się niszczy przy okazji. No, trafili mnie. No i znowu mnie trafili. Znowu błyskawice. Przynajmniej jakie jest tego. Nie wiem. Urozmaicenie! O, urozmaicenie, mogłam słowa znaleźć. No widzicie, jak koniec nabiło? To jest już piąty raz. Tak, szósty. Nie, szósty to był.
Tak łatwo ci nie pójdzie! Jeżeli zniszczysz fabrykę, zginiesz wraz z nią! Bracia, czas opróżnić zbiornik!
Ale wali ta maszyna.
<laughs>
Czym zastanawiam się Andremaku Kumamuniu. <laughs> Bo chyba tak. Dobra. I ten etap przypomina bardzo, ale to bardzo,
Ostrożnie! Nie wypij za dużo!
bardzo śmieszne. Dzisiaj miałabym pić lawę. Teraz nie wiem, może jak ktoś mi powie, to może być sfermentowany sok ze śliwek, skoro on mówi, że tak przy tych ludziach będzie lubić sfermentowane śliwki. Nie wiem. Co odbić od lawy?
Ten etap mi przypomina bardzo...
Jeszcze pobrudzisz sobie buciki.
No... Mówiłam, że lawa dużo, dużo życia zabiera. Urwisko w Raymanie 2 mi bardzo przypomina jeden moment tutaj. Ta wspinaczka, no to... O, balony.
Wygląda na to, że kończy ci się lina.
Jaka lina? Czekaj, ten balon po zamiast od niego odbiłam. Znowu na balony. Ała, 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 pazy, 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 pazy. Zaczynam się tyłek usmaży. <laughs> Dobra, zaczynamy się rymować. Trzeba nie tyłek rymuje. Dobra, nasze kamienie spada z pustyni Knarenów. Oj, ała! Tego się uniknęłam.
Bijcie go! Nie pozwólcie mu dotrzeć do Leptysa!
O. To zwłaszcza przypomina ten etap jeden z urwiska. Też tam było coś takiego ze w kółko. Ja uwielbiam ten etap w ogóle, w którym jest te urwisko.
Nareszcie jest sam! Brać go!
Powinien się ogarnąć. <laughs> On chyba musi iść do psychiatry. Dobra, to już byłby koniec Kwatery Mroklumów, moi państwo. Jeszcze filmik. Tak, przeciążenie. I... Bum. <laughs> A nadal nie wiemy, co się stało z Globoxem po wybuchu.
Na moc tego starożytnego berła. Przyzywam cię, Leptysie, władco mroków, panie wszystkich knarenów. Przybądź i przekaż mi swoją moc.
Kurde, ale chciwiec. Ale gęba. Zakazana gęba. <laughs> Dobra. I w sumie w poprzednim poziomie to jest wieża Leptysa. I tak, widzicie tutaj te szczątki, tylko tyle pozostał w Kwatery Mroklumów, tylko tyle. <laughs> Dobra, i następny to jest wieża Leptysa i serdecznie na nich zapraszam. I do zobaczenia w następnym odcinku, pa pa!